Cześć, tu Sylwia, witam Was serdecznie na kanale Kierunek Zdrowie. Dzisiejszy filmik chciałam poświęcić po raz kolejny oczyszczaniu organizmu. Czy w ogóle oczyszczanie jest nam potrzebne? Dlaczego jest nam potrzebne? Czy naprawdę nie musimy się oczyszczać? Czy ja nie świruję? Czy ja nie mam zaburzeń odżywiania? Bo ktoś mi tak bardzo przesympatycznie sugerował w komentarzu. Złośliwości niestety, złośliwości będziemy mieć wszyscy, którzy się zdrowo odżywiają, odżywiają się trochę inaczej niż ogół, będą dostawać takie wiadomości czy takie reakcje wśród znajomych. Niestety, jest wiele osób nieuświadomionych, które nie mają na ten temat wiedzy, a przede wszystkim doświadczenia. I dzisiaj chciałabym się skupić właśnie na tym, ponieważ jeżeli się ci, którzy robią oczyszczania, wiedzą, i tutaj nie trzeba nic tłumaczyć, naprawdę. Ja chciałam powiedzieć teraz do osób, które się nie oczyszczały, które się boją, które może nie wierzą, albo w ogóle nie wiedzą, czy to jest naprawdę potrzebne, czy nie, bo słyszą z różnych źródeł, że wcale niekoniecznie jest to potrzebne. Każdy oczywiście musi sam ocenić, odpowiedzieć sobie na to pytanie, ale zastanówcie się nad kilkoma rzeczami. Po pierwsze, organizm nie jest w stanie się sam oczyścić z tak wielu toksyn, które mamy wokół nas. Jeżeli nie jesteśmy w stanie sami oczyścić, te toksyny się gromadzą w naszym organizmie i to wiadomo, z tych toksyn później te toksyny prowadzą po latach do wielu różnych chorób. Jeżeli mamy zanieczyszczone jelito i mamy zaburzony proces wchłaniania tych witamin, wartości z pożywienia, to niestety możemy sobie jeść najzdrowiej jak chcemy. Możemy jeść bardzo zdrowo, możemy jeść warzywa, owoce, wszystko co jest najbardziej wartościowe, a i tak niestety niewiele z tego będzie. Jeżeli nie będziemy wchłaniać tego odpowiednio, to nie będziemy wcale zdrowi. Także to nie równa się też zdrowie. Jedzenie zdrowo nie zawsze równa się zdrowie. Musimy jeszcze wchłaniać te wszystkie wartości. Jeżeli się nie będziemy oczyszczać, to najczęściej ten proces wchłaniania będzie zaburzony. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, jeżeli ktoś uważa, że ja przesadzam, ja wcale tak nie uważam, a osoby, które się nie oczyszczają, oczywiście tak uważają. Muszę wam powiedzieć, że kiedyś dla mnie było wielkim wyzwaniem i w ogóle niepojętym, nie mogłam sobie wyobrazić, jak to jest jeden dzień bez jedzenia. Gdy postanowiliśmy, że ja postanowiłam najpierw u mnie w rodzinie, że zrobię trzydniowe oczyszczanie to na sokach pomarańczowych, które robiliśmy w zeszłym roku wspólnie. Gdy robiłam to po raz pierwszy, to wydawało mi się, że to jest horror, że ja chyba tego nie przeżyję, że to jest w ogóle niemożliwe, żeby nie jeść przez jeden dzień, bo ludzie są nauczeni niestety, jako jedyny gatunek na świecie, że jemy od urodzenia do śmierci, po prostu jemy. Jeżeli to jest nie zmusza nas do tego sytuacja, to nie stosujemy głodówek, a co jest podobno wielkim błędem według lekarzy, którzy głodówkami leczą ludzi.
I jeszcze jedna rzecz. Jeżeli cały czas jemy, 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 organizm nie nadąża się oczyszczać, nawet te 10-12 godzin w czasie między wieczorem a ranem niestety już nie wystarczy. Coraz, naprawdę tych toksyn coraz więcej się pojawia w naszym środowisku, w naszym jedzeniu, w powietrzu, którym oddychamy, w kosmetykach, wszędzie. Coraz więcej i my naprawdę nie jesteśmy w stanie. Są jakieś pewne ograniczone możliwości naszego organizmu. Na początku, gdy podjęłam tę decyzję, że będę się oczyszczać, że zrobię te 3 dni, po pierwszym dniu myślałam, że nie dotrwam, że to jest za trudne. Odliczałam godziny już, jak gdy już minęła oczywiście połowa drugiego dnia, już dobrze, już miałam nadzieję, że wytrzymam, że jak wytrzymam ten drugi dzień, to wytrzymam i trzeci. Gdy wytrzymałam te 3 dni, czułam się tak wielkim bohaterem. Mój mąż uważał, że to jest niepojęte, że można żyć, że mogłam przeżyć 3 dni bez jedzenia. To był dla nas szok, dla mnie też. Wydawało nam się to niemożliwe. Po prostu nie dość, że on mnie wychwalał i dla niego byłam bohaterem rodzinnym wtedy, to ja sama chodziłam z taką dumą, dumna jak paw, że wytrzymałam 3 dni bez jedzenia. I muszę wam powiedzieć, że po tych 3 dniach po prostu mimo tej dumy powiedziałam sobie nigdy więcej, nie chcę. To było tak ogromnie dla mnie, to było tak ogromnym wysiłkiem, że nie, więcej tego nie zrobię. I minął rok. A po roku, już w ogóle po 2 miesiącach zrobił to mój mąż z moim tatą, a po roku oczywiście już tylko czekaliśmy na moment, kiedy się zrobi ciepło, żeby zrobić to oczyszczanie. I tutaj jest właśnie ten sekret. Dla osób, które nie robią, nie jesteście w stanie tego zrozumieć. Tylko osoby, które się oczyszczają, to rozumieją i wiedzą. Gdy wyjdziecie, gdy to się skończy, po jakimś czasie, gdy to przeżyliście i tu w ogóle zaczynacie pojmować, że to wszystko jest tylko i wyłącznie tu. I zaczynacie wtedy widzieć, jak wielką siłę, ogromną siłę macie wy sami w sobie. To nie jest kwestia silnej woli, to nie ma z tym nic wspólnego. Do wszystkiego się można dogrzebać, wszystko można jakby w sobie pobudzić, bo ja nigdy nie byłam osobą, ja naprawdę bardzo lubię jeść, lubię gotować i sobie nie wyobrażałam, ja nie lubiłam w ogóle takich wyzwań, a już szczególnie tego typu. Ja uwierzyłam w to, że to jest zdrowe, a dlatego, że przeczytałam dużo książek na temat zdrowego odżywiania i wiedziałam, że to ma sens. I tu Wam polecam oczywiście czytanie książek lekarzy. Nie wierzę, przepraszam, jeżeli czyjś teraz autorytet podważę w Waszych oczach. Ja znam sama wielu lekarzy i dietetyków, niestety. To są osoby, które często się nie oczyszczają, które jedzą naprawdę niedobrze, które nie mogą być absolutnie w żaden sposób autorytetem dla nas, jako osoby, które nam pomogą w zdrowym odżywianiu. To są osoby, które nas wyleczą być może, jak się uda, gdy przyjdziemy już z chorobą, które nam wytną jelito albo woreczek żółciowy, albo nie wiem co tam jeszcze. Na szczęście nie chodzę do lekarzy, nie biorę leków od kilku lat i bardzo się z tym dobrze czuję i nie zamierzam tam, mam nadzieję, że uda mi się właśnie, wolę sobie robić takie zabiegi w domu, niż latać co miesiąc do lekarza, jak już niestety zaczynają moje koleżanki. I no przeraża mnie to, przeraża mnie to.
Na razie ja się czuję dobrze, cieszę się i wiem, że te oczyszczania działają. Osoby, które je robią, również to wiedzą. Lekarze, którzy tego nie robią, nie wiedzą. Lekarze, którzy się zdrowo nie odżywiają, nie wiedzą. Nie wiedzą, jaka jest różnica, nie wiedzą, jakie jest samopoczucie. Także jeżeli macie ochotę zdrowo jeść, zdrowo się odżywiać, to po prostu znajdźcie osoby, które są zdrowe, które są witalne, które mają dobrą energię, które się cieszą z życia, które się dobrze czują, które nie biorą leków, które nie chodzą do lekarzy. Takie osoby znajdźcie i od takich osób czerpcie. Nie od osób, które usiądą, nie wiem, z otyłością, ze złym samopoczuciem i wam będą mówić, jak okropnie jest się, nie można robić głodówek, nie można robić oczyszczania, które nigdy po prostu się na to nie zdobyły. Tylko i wyłącznie moim zdaniem można przez doświadczenie zrozumieć, o co chodzi z oczyszczaniem. Nikt tego wam nie powie, jeżeli sami tego nie zrobicie i mogą być oczywiście, ja nie mówię, że ktoś ma, absolutnie nie namawiam do nikogo, ani do głodówek, ani do niczego, szczególnie jeżeli jesteście zdrowi, jeżeli macie dobre badania, jeżeli macie dobre wyniki badań, trzeba w to wejść pomału, trzeba w to wejść ostrożnie i oczywiście zawsze rozumnie. Trzeba mieć dużą wiedzę, trzeba na ten temat trochę poczytać i przede wszystkim przekonać się samemu. Bo jeżeli 3 dni naprawdę się nie... Nic takiego się nie dzieje przez 3 dni, jeżeli nie jemy, a walczymy ze sobą oczywiście i rozwijamy się przy okazji, rozwija nam się coś jeszcze tutaj więcej, nie tylko gubimy kilogramy. Jest to wielkie wyzwanie, jest to fantastyczne później uczucie. Także pamiętajcie, myślcie, pomyślcie o tym, pomyślcie, popatrzcie na osoby, które to robią. Dlaczego to robią? To nie są osoby, które mają zaburzenia odżywiania, bo już mi ktoś sugerował bardzo złośliwie oczywiście. Często osoby, które nie radzą sobie, które same nie potrafią czegoś zrobić, próbują osobom, którym się udaje, oczywiście dokopać, dowalić, coś powiedzieć, jakąś ortoreksję może ja cierpię, może mam jakieś zaburzenia odżywiania. Nie, kochani, ja nie mam żadnych zaburzeń odżywiania, mam bardzo dobre wyniki. Poza tym czuję się fantastycznie, nie wiem, czy wyglądam. Poza tym też, jak jedna osoba złośliwie mi napisała, że są same kości, że ja już składam się z samych kości i gdzie ja się jeszcze chcę oczyszczać. Nie składam się z samych kości, mam jeszcze sporo, tak naprawdę to mam jeszcze sporo tego tłuszczyku, mam jeszcze zapasy, także naprawdę nie grozi mi dojście do kości jeszcze w najbliższym czasie, myślę, także proszę się nie martwić o to. A jeżeli chodzi o oczyszczania, jakie są zalecenia osób, które to robią? Różne oczywiście. Niektórzy uważają, że raz w roku na wiosnę przynajmniej powinniśmy sobie zrobić takich kilka dni wiosennych. Inni uważają, że 2 razy w roku, i wiosną, i jesienią. To są w ogóle 2 najlepsze okresy w roku do oczyszczania. Są też osoby, które uważają, że raz w tygodniu. Jest też wielu lekarzy, którzy żyją naprawdę dobrze i zdrowo i oczyszczają się raz w tygodniu, przez raz w tygodniu na przykład robią sobie głodówkę. Ja robiłam tak przez jakiś czas zimą, jak wiecie, ale muszę Wam powiedzieć, że ponieważ u nas zima już jest ponad pół roku, jeszcze takiej zimy nigdy nie mieliśmy, Ja po prostu nie byłam w stanie, ani ja, ani mój mąż, zaczęliśmy się źle czuć, nie pasowały już nam te dni i przestaliśmy to robić. Także to mi nie pasuje, tego nie chcę robić. Raz w tygodniu mi nie odpowiada. Jeżeli komuś odpowiada, to jest super, na pewno jest to zdrowe. To nie jest niezdrowe, słuchajcie. Niezdrowe jest jedzenie od urodzenia do śmierci przez cały czas, niedbanie o to, żeby nasz organizm odpoczął i to jest niezdrowe. Zastanówcie się, kto ma tutaj zaburzenia odżywiania. Niestety ja myślę, że większość społeczeństwa, w ogóle większość ludzi na świecie, w tych bogatych, zachodnich kulturach przede wszystkim, większość właśnie tych ludzi ma zaburzenia odżywiania. Nie osoby, które się zdrowo odżywiają, które się oczyszczają. Także gdzieś tutaj dochodzimy do jakiejś paranoi, zupełnie osoby, które właśnie nie mogą sobie poradzić, które wcinają słodycze, hamburgery, buły i tak dalej, które nie potrafią z tego zrezygnować, próbują atakować osoby, które jedzą zdrowo i po prostu przekonać, nie wiem, może siebie, może innych, że te osoby mają jakieś zaburzenia odżywiania. Smutne to jest, niestety. Wiecie co, w filmie, który niedawno obejrzałam, Fed Up, nie wiem, czy ten film jest po polsku, nie ma to znaczenia. W każdym razie najbliższe prognozy na najbliższe lata są takie, że na świecie umrze więcej ludzi z przejedzenia, z obżarstwa niż z głodu. I to jest smutne, i to jest przerażające, i z tym trzeba byłoby tutaj coś zrobić. Się nie czuje na siłach, nie ma problemu, trzeba do tego dojrzeć, trzeba wiedzieć, trzeba tego chcieć. Tak jak ja też kiedyś tego nie chciałam, nie wyobrażałam sobie. Gdy zrobiłam to raz, nie wyobrażam sobie w tej chwili, jakbym mogła żyć dalej, nie robiąc tego. Po prostu mam chęć to robić. Wiem, że to jest cudowne, wiem, że to wspaniale działa na mój organizm. To się po prostu wie, to się czuje. Więc jeżeli chcecie sami spróbować, jeżeli nie słuchajcie po prostu rad innych, spróbujcie. Sami spróbujcie, dobierzcie sobie coś, co Wam będzie odpowiadać. Znajdźcie, przeczytajcie, czytajcie książki, dowiadujcie się. Tylko w ten sposób jesteście w stanie się przekonać i doświadczyć tego na własnej skórze, bo nikt Wam tego nie jest w stanie opowiedzieć, przekonać Was tak, no nie wiem, choćby wirtualnie. Naprawdę. A zastanówcie się też, dlaczego osoby, które się właśnie raz oczyszczały, oczyszczają się znowu i znowu i znowu, bo ja też się kiedyś nad tym zastanawiałam, teraz już wiem. To nie jest żaden, nie wiem, ubytek, <laughs> czy to nie jest, mi się wydaje, naprawdę wynikiem żadnego zaburzenia, żadnej jakiejś schizy, że boimy się, że ja się boję strasznie, przerażająco pestycydów, że ja się boję iść na zakupy. Nie, ja uwielbiam chodzić na zakupy, uwielbiam widzieć ogromne ilości jedzenia, nie boję się tego, wiem, że trudno, że jestem narażona na jakieś toksyczne substancje, nic z tym nie poradzę więcej niż mogę. Po prostu staram się tak, jak mogę. I myślę, że dobrze się odżywiam i ja, i moja rodzina nie jesteśmy naprawdę pod żadnym względem chorzy, a wręcz przeciwnie. I Życzyłabym sobie, żeby więcej ludzi tak żyło i mogło czerpać i czuć się przede wszystkim tak, bo samopoczucie tutaj po tym jest, no nie ma żadnych wątpliwości, nie zostawia żadnych wątpliwości, więc jeżeli wy się zastanawiacie jeszcze, to po prostu musicie coś zrobić. Nie wszystkim pasuje to samo, tak jak mówię, może komuś będzie pasować raz w tygodniu głodowanie, a komuś nie. Ja wolę zdecydowanie, wolałam 3 dniówki. Przede wszystkim jelito, tak samo trzeba zadbać o jelito, o to, żebyśmy wchłaniali dobrze. Jeżeli już staramy się zdrowo jeść, no to wchłaniajmy też to, co jemy. Zastanówcie się nad tym. Oczyszczanie na sokach planuję na ten weekend 25-26 kwietnia, więc piątek, 24, 5, 6, te 3 dni zarezerwujcie sobie, będę wrzucać filmiki, jeszcze Wam zrobię jakąś zapowiedź krótką wcześniej i zapraszam Was serdecznie oczywiście do wzięcia udziału w tym trzydniowym oczyszczaniu na sokach. Tym razem to będą same soki. Powiem Wam jeszcze bardziej szczegółowo, może kilka dni wcześniej, już tak się skupię dokładnie na tym oczyszczaniu. Na razie chciałam Wam powiedzieć ogólnie, mam nadzieję, że zastanowicie się nad tym, nie musicie mi wierzyć na słowo i nie radzę Wam nikomu wierzyć. Nikomu, kogo słuchacie, nawet na innych kanałach, nie wierzcie. Spróbujcie sami i poczytajcie trochę książek. I bądźcie sami sobie autorytetem, nie szukajcie autorytetów na zewnątrz w postaci szczególnie, nie wiem, lekarzy, dietetyków i tak dalej. Jesteście sobie w stanie na to sami, że tak powiem, sami odpowiedzieć na wiele z tych pytań bez żadnej pomocy. Jeżeli jesteście zdrowi, bo jeżeli oczywiście jesteście chorzy, to nikogo nie namawiam, tutaj już potrzebna jest wtedy opieka lekarska. Także ja mówię o osobach zdrowych, które mogą sobie na to pozwolić, które no przede wszystkim też czerpcie wiedzę z książek, bo na wiedzy się z książkowej opierajcie przede wszystkim lekarzy, nie na tym, co ja mówię, nie musicie tego słuchać. Ja mogę być tylko dla Was przykładem i inspiracją, że to działa, że to jest fantastyczne, że no nie wiem, ja się czuję po tym fantastycznie i nigdy nikomu nie uwierzę, kto powie, że tego nie warto robić i że to nie ma sensu, że to nie jest zdrowe. Nigdy nikomu nie uwierzę, po prostu Wam też radzę nie wierzyć, tylko spróbować. Trzymajcie się, to wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam pięknie i do zobaczenia na kolejnym filmiku. Trzymajcie się, cześć, pa, pa. Oczywiście do kciuki w górę albo w dół, no. Trudno i z tymi w dół się muszę jakoś pogodzić, ale przynajmniej jeżeli dajecie kciuk w dół, to napiszcie dlaczego. Miałoby to dużo sensu i dużo wartości dla mnie. Dzięki Wam wielkie, trzymajcie się, cześć. Badano grupę ludzi, którzy dożyli 100 lat, czy ponad nawet 100 lat i u wszystkich znaleziono epizod głodu, w czas, kiedy po prostu nie jedli, mieli ograniczone jedzenie, kiedy nie jedli, czy kiedy, nie wiem, czy kiedy jedli bardzo mało. To nas konserwuje, chciałam Wam powiedzieć, nie jedzenie nas konserwuje, to właśnie nie jedzenie nas bardziej konserwuje. Nie można się przejadać, nie można jeść za dużo, nie można napychać i starajcie się szczególnie, jeżeli macie dzieci, żeby im nie rozpychać brzuszków, żeby nie czuły się źle po jedzeniu, żeby miały energię, żeby nie traciły tej energii, żeby nie były ospałe. To jest wielka tragedia i właśnie trzeba na to zwrócić uwagę już od małego dziecka, bo to zostaje później w psychice i większość ludzi jest właśnie uzależnionych od jedzenia. Tu jest największy problem, dlatego mają problem z Głodówkami czy z oczyszczaniem jakimkolwiek. Ja nie mówię już, że każdy musi robić głodówkę, absolutnie nie, ale jakiekolwiek oczyszczanie, oczyszczanie na sokach, oczyszczanie na warzywach, coś lekkiego, tak żeby nasz organizm przede wszystkim się odmłodził, żebyśmy mogli żyć zdrowiej i żebyśmy mogli lepiej wchłaniać później te dane wartości. Także nie można się przejadać. Trzeba o tym też pamiętać. Bardzo to są niedobre nawyki, które tylko właśnie sprawiają, że się źle czujemy, że możemy doprowadzić do chorób i przede wszystkim jeżeli chodzi o dzieci, to dbajmy o to, żeby nie popełniać takich błędów z dziećmi. Ale poczytajcie sobie o tym, dobrze sobie o tym poczytajcie właśnie od osób, które się tym zajmują, które się na tym znają, które są lekarzami. I to Wam polecam. Trzymajcie się, cześć.